Czemu manifestujecie?
W każdej firmie.
Powinniście nie wiedzieć. osiem złotych pamiętajcie na każdego członka.
Ale złotego czy nie?
osiem złotych.
Ale ustawcie się w szeregu tutaj, jakbyście mogli. Tak, żeby tylko łatwiej było policzyć.
Zaks nie wiem.
Kurwa, wojsko zlikwidowali pokażę.
Ty, to nie jest tak łatwo wychodzi na to, wiesz?
Jaki zakręcany.
No.
No to po prostemu czy krzywemu?
Ludzie, czekajcie, ustawcie się.
Nie wiem, kto gdzie jest.
Widać, że nikt nie był w wojsku, no nie?
Kto? Ja byłem.
Nie, tutaj za mną nie ma.
Chodźcie tu pokryj.
Pokryj.
Pronto. Gdzie on gra? Chuj w przeciwnej drużynie?
Panowie omawiają taktykę. Ja wam powiem tak. Po starcie nie ruszajcie się, wszędzie są rozstawione miny. Ile? Jak zadepną, to wpadną w
Jest
Brakuje tylko grubego, no nie, jak ostatnio minę zrobił chemiczną, nie?
parku.
Nie ostatnio, to było na tym.
Na wojnie światów, nie?
Na wojnie światów. <laughs> Wszyscy popadali, ale twardziele zostali.
Nie, to było straszne.
To nie skacze, ten jest pisior, to nie skacze, ten jest pisior.
Myśmy właśnie wymyślili dwa scenariusze. Atak na termy, czyli tak, my jako drużyna ojca dyrektora bronimy term, wód termalnych, nie? Tam w budynku. Naszym zadaniem będzie to przejąć, to sobie potem zagramy. A potem zrobimy kurwa atak na demonstrację kodów.
Kodem?
Wy musicie przez środek przejść, a my na tym samym.
A my? <laughs>
Ty.
Nic nowego.
Ej, ale Jarek!
Ja mam wydrukowane w ogóle tę obietnicę PiSu, nie?
A jak robimy?
No.
Jeden fakt, nie?
Nie wiem właśnie w końcu.
Po ile?
Znaczy ja mam kurwa ile się dało wziąć, nie?
Jarek! Albo będziemy zdobywali kasę z programu pięćset plus. Nie, każdy gra ile chce. Dzisiaj nie ma ograniczeń.
No to lepiej, lepiej se zajdź, no nie? <laughs> Bo ci braknie, kurwa.
Poczekajcie, bo on po skrzynkę poleciał.
Jeden też mieliśmy zaopatrzeniowca. Wyszedł z domu, nie powrócił. Pamiętasz?
Oj, to raz się zdarzyło.
Nie wiem, ale chyba jesteśmy podzieleni, tak?
A ma takie ładne zdjęcie.
W tym światowi, nie?
No.
A, to mamy armię komplet. Celujcie wam tak.
Ale będzie sieka, no nie. No ja już czuję, kurwa.
Gramy w takich ekipach, jak jesteśmy.
Jak się schowiecie, to wołajcie, gdzie jesteście.
Antoniarzu! Antoniarzu!
Pierwszy gramy deathmatch. Wiadomo, do wybicia wszystkich przeciwników, więc
Czyli prosto i dobrze.
Nie oznaczamy się? Będzie problem.
Ja nie rozumiem w ogóle, co to za gość jest, nie?
jakbyście mieli jakieś pytania,
Co on tutaj robi?
Ja też nie wiem, o co.
Skąd on się wziął?
Ale choinki.
Choinki wpadł.
Dobra.
A każdy będzie pamiętał, z kim jest?
Ale kurwa ta...
Bo tu może być ciekawie za chwilę.
możecie iść. Gramy zwykłego deathmatcha.
Ale powiedz mi...
Ej, ale może oznaczmy drużynę.
Przegrasz i gramy zwykłego deathmatcha na
Taśmy, taśmy nie ma, nie?
Wszystkich, tak?
Co?
Taśmy nie ma.
Idźcie, to będzie. Opaskujesz?
Tylko się tylko nie śmiejcie na razie, dobra?
Ej, trzeba by ogarnąć jakieś oznaczenie, nie?
Jest taśma.
Co?
No mamy.
Cokolwiek, żeby było.
Tylko ktoś to będzie musiał zrobić.
Chociaż daj na jedną rękę, bo ci braknie tego.
Dobra, każdy od was niech się opaskuje tutaj na ramieniu, no.
Na szybce!
Właśnie, na jedną rękę jak można.
Nie, to oni czarną taśmą na szybce niech się to
Czy każdy wie, dokąd gramy i jak tu gramy?
Wszędzie ponoć.
Nie? No to słuchajcie, tutaj są trzy ścieżki.
Ponoć wszędzie, nawet przed stawem. Kurwa, zacisnę to.
Można przejść wokół jeziora do oznaczonych drzew. Tam są drzewa oznaczone taką pomarańczową farbą, będziecie widzieć. Więc można tam obiegać. Można wejść sobie tutaj w las, też do oznaczonych drzew i tam to idzie za takie, za takie wzgórze, które tam jest. Więc spokojnie tutaj to pole można tak obiegać, no i wiadomo środek. Dlatego trzy w sumie takie drogi są, którymi można przejść. No i, i tak jak mówię, nie wychodzimy poza oznaczone drzewa. Gramy zwykłego deathmatcha do wybicia wszystkich zawodników lub określony czas. Czas będziemy mieli, myślę, że tutaj, słuchajcie, kurwa, chwilę, dwanaście minut, nie? Na takim poligonie. Może nawet piętnaście minut.
No, bo osiem to jest za mało chyba.
No, bo to jest większy ten.
Nawet piętnaście, bo to jest
piętnaście minut, pierwsza gra, zobaczymy jak będzie.
dużo, masz trochę. Znika w tym.
Nie brakło tej taśmy, kurwa.
Czy ktoś ma jakieś pytania? Dobra. To słuchajcie, idę na drugą stronę, widzimy się na polu.
Ja, patrzcie, kurde, kto nam w ogóle mówił tutaj o zasadach. Nie wierzcie mu.
Dawaj to tak.
Gramy normalnie tam, gdzie są drzewa te oznaczone, to gramy jeszcze dalej, nie?
Żeby wiedzieli.
Można wyjść tam na ulicę z lewej strony, wziąć autostopa i dojechać z tamtej strony.
Dawaj kurwa, lider, ręka, a nie pierdolisz głupoty jak zawsze.
No jak? Nie zawsze jestem liderem pierdół, kurwa, nie? To nie zawsze mogę pierdolić głupoty jak dzisiaj.
Dzięki.
Kurwa.
Tylko, że... No i dobrze.
No jak tu wystartować stąd?
Ja to idę na prawą stronę.
Oni tam, my tu, kurwa. Jak tu wystartują?
Wszyscy na środek pójdą.
Co?
Sieknę jeszcze, a się nie
Może braknąć tej taśmy.
Trzeba ten, trzeba pomyśleć, na, na środek chyba się nie ma co pchać.
Darek!
Bokiem.
Bokiem trzeba będzie ciść, bo to no, rozjebią nas, to będzie...
Tu też, bo mówi, że można obejść wokół jeziorka.
No wiem, a masz siłę tam iść?
Kurwa, mi się tam nie chce iść. Ja bym wolał przepłynąć.
Darek!
Bo tu będzie...
Dzisiaj się stanie się okąpię z pani
Tu będzie, tu, tu będzie straszna sieka, środkiem, środkiem się nie da przejść.
Tak, bokiem.
Tylko bok, no nie będziemy ciśli od boku, może tam by ich...
Bylebym tam doszedł. Bylebym tam dotarł do tego.
No to ci nic nie da, no nie, no jak nawet się dopchasz do tego środka tam, no to i tak to nic nie da. To jakie plany trzeba co pomyśleć, nie?
No.
Bo tym środkiem nie ma co iść, kurwa, no nie, bo tu będzie tako sieka, chłopie, że no nie.
Ale co najmniej jedną osobę trzeba
Nie wiadomo, jak tutaj
Jarek!
zostawić.
Brakło! Reszta to są tajni agenci bez taśmy!
Żeby tam Nie?
No, nie no, tu ktoś musi trzymać to, żeby po prostu się nie przepchali, nie? No to...
Nie wiem, czy ktoś tam dojdzie dalej, bo to jest kurwa, no tak strzelasz i tam pięciu schodzi, nie?
Sieka.
Mamy kilka osób.
No dojście.
Ale jak ktoś dojdzie? Wszyscy napierdalają, ja lecę.
Wiem, ale no to tak się najlepiej robi, tylko to wiesz, no, tym bokiem, bo tam...
Jak wyglądają.
No my chcemy iść wszyscy prawą
Czarna,
Prawa strona, nie? No.
Co najmniej ze czterech trzeba wypuścić tamtą stroną.
Tylko wiesz, no jak nie będzie jeden ktoś tym rządził, to to wszyscy zaczną robić to
No, chociaż jedno.
Wiesz, jak my jesteśmy jedną drużyną, to wiemy jak to ogarnąć.
Wiem, wiem, wiem.
Co najmniej, no nie wiem, cztery osoby, ale po dwie na bazę to jest bez sensu. Kto idzie środkiem? Kto chce iść środkiem?
Nie, zrobimy motyw.
Czekaj!
Ja może spróbuję do tego dojść. Bo my idziemy
Adik, daj no łapę jeszcze.
Co chcesz?
Jedna osoba jeszcze?
No i lewą też muszą iść ludzie, nie? I tak, i tak.
Czekaj, chłopaków kolorowych nie mają, dobra? Nie, nie, ty, ty graj w taki.
Tu jeszcze, jeszcze mamy dwie. Zakamuflowanym agentem.
Kolorowych widać z daleka.
No, no, dlatego mówię, będę.
Ty, my idziemy le, za szoterem lewą stroną też.
Dobra, środek też jest już ustawiony, nie? My idziemy
Idziemy na prawo?
My idziemy szóstką prawą.
Prawo, nie? A gdzie jest Jagoda?
Kolorowe nie mają takich.
Jagoda idzie tam, z szoterem.
No to dobra, nie? A yy, Robert?
Moment!
Kurwa.
Znalazła się taśma!
Jak pierwsza, jak pierwsza wojna światowa, kurwa, tak.
Ja, ja zakład mechanika sobie wezmę i moją piękną lufkę.
Apexa, no nie?
<laughs> I będę siedział za kilką.
Możesz tak robić, no nie?
A to jest zajebiste.
O, będzie tutaj straszna sieka. No ja już to czuję, kurwa.
Fajnie
Fajnie.
I co, tam gdzieś zaczynamy? Skąd zaczynamy?
No stąd zaczynamy.
Stąd?
No.
Dobra.
No, No nie, no bo
No, no, no.
Otrzymujecie kryptonim Żywa Tarcza.
Dobra, panowie gotowi? No. Gotowi!
Strzelać na wyjściu od razu.
Jeden! Kurwa, gdzie on to wziął?
<laughs> Na górze jest.
Na górze jest, na lewej, no! Bez sensu, żeby ja tam walił.
No. Było pewne, że tak będzie. Jest tam, jest tam, siedzi tam. Dostał! <laughs> Ściągłem go, kurwa jaja.
Tak. O kurde. Dobra, tu są dole, wiesz na którym, nie? Tu.
Wiem, wiem, wiem. Uważaj. Sypie, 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 sypie.
Ten na lewej czerwony przechodzi. Przed jeziorkiem samym. Się zbliża.
Trzeba obejść chyba.
To to groźne nie jest tutaj, ale to jest taka odległość, że...
Pomysły?
Na razie chyba żadny. Ja tylko widzę tutaj rzutnik przed budynku. Dużo jest na środku, przechodzi koło jeziora. Lewa strona, czerwony. Dobra, odchodzi. Następny podszedł. Podszedł na samym środku, też przy jeziorze. Na samym początku jeziora. Przy środek.
Nie rozbiła się chyba. Aha. Trafił skurwysyn. A skąd? Aha, stamtąd. Zaś w buta, kurwa. No przejebane, kurde.
O, środek nam przeszedł właśnie.